Jeśli chodzi o konury, to w przypadku tych właśnie papug nie wolno popełnić żadnego błędu, dlatego że te pewne cechy, zarówno negatywne, jak i pozytywne, koncentrują się w tym ptaszku z ogromną siłą.
Konury, podobnie jak inne papugi, żyją w strukturach hierarchicznych. Potwierdzają to niedawno opublikowane badania dotyczące chociażby mnich nizinnych, gdzie obserwowano tworzenie się hierarchii stadnej. W przypadku konur one, wpasowując się w środowisko rodzinne, zawsze usiłują wybadać, czy przed kimś muszą ustępować ze swoimi dążeniami, pragnieniami i podporządkować się, czy też mogą zapanować i zmusić określoną osobę do postępowania zgodnie z ich chęciami. Dlatego zawsze dbajmy o to, szczególnie dotyczy to małych dzieci, aby wszelkie próby dominacji papuziej nad osobami już na samym początku im przeciwdziałać. Kiedyś mówiłem o kakadu, że to papugi o silnej osobowości i takich właśnie powinny mieć opiekunów. Dlatego kakadu raczej nie są dobrym wyborem jako towarzystwo do zabaw z małymi dziećmi. Po prostu one będą usiłowały zdominować dziecko i nakłonić do postępowania w sposób, który one uznają za stosowny, a więc często w sposób dość gwałtowny, nawet połączony z pewną agresją. Konury również mają bardzo silną osobowość, ale są to papugi o wiele bardziej spolegliwe, o wiele bardziej łagodne i nawet jeśli usiłują w jakiś sposób wymusić określony, zgodny ze swoimi zamiarami sposób postępowania opiekunów, to nie robią tego w sposób aż tak bardzo, powiedziałbym, brutalny, jak robią to kakadu. Ale zawsze lepiej zapobiegać niż leczyć. Dlatego starajcie się nie ulegać konurom i przeciwdziałać każdej próbie dominacji. Oczywiście papugi w miarę jak będą związywały się z ludźmi, ze swoimi opiekunami, jak będą nawiązywały coraz to bliższe relacje, ich dotychczas wydawane naturalne dźwięki będą stopniowo zanikać i będą one zastępowane przez dźwięki z otoczenia.
Jednak
Są to papugi dość głośne, szczególnie jeżeli papuga zostanie źle wychowana i będzie swojego głosu nadużywała do tego, aby wpłynąć w korzystny dla siebie sposób na działania swoich opiekunów. To, że papugi te są dość głośne. Z tym niestety musimy się pogodzić. Ale tylko od nas, opiekunów, zależy, czy będą one hałaśliwe w stopniu, który jest akceptowalny, czy też staną się papugami, które niestety nie będą mogły być trzymane w domu ze względu na naszych sąsiadów. Jak to zrobić, aby te papugi nie stały się papugami zbyt hałaśliwymi? Postępujemy tak jak ze wszystkimi papugami, czyli przede wszystkim musimy zadbać o to, aby naszych podopiecznych nie nagradzać za działania, których my później nie będziemy mogli zaakceptować. Jeśli nie akceptujemy głośnego zachowania papugi, to nie możemy jej nagradzać za to właśnie zachowanie. Papuga pozostawiona na chwilę sama w pokoju bardzo często zachowuje się tak, jak w środowisku naturalnym, czyli nawołuje partnera. Partnera, czyli w naszych domach i swojego opiekuna. I teraz, szczególnie przez pierwszy okres pobytu papugi w nowym miejscu, jest to okres zwykle 3-4 tygodni, kiedy ona adaptuje się do nowych warunków. Jeśli na przykład przypadkowo czy celowo wyjdziemy z pokoju i ona zaczyna nas nawoływać, nie wolno wracać. Wracamy wtedy, kiedy papuga uspokoi się. Dlatego, że jeśli wrócimy wtedy, kiedy papuga jest jeszcze krzycząca, ona w swoim rozumieniu jest przekonana, że została nagrodzona, na przykład naszym przyjściem, za to, że zachowywała się hałaśliwie. Natomiast jeśli na chwilę się wyciszy, uspokoi i wtedy pojawi się jej opiekun, który przytuli ją, który ją pogłaszcze, da smakołyk, to może nie za pierwszym, drugim czy nawet trzecim razem, ale za każdym kolejnym będzie nabierała przekonania, że spotyka ją coś miłego, coś, czego ona oczekuje, nie wtedy, kiedy jest krzycząca, powiedziałbym roszczeniowa, ale wtedy, kiedy się uspokoi i wyciszy. I ten właśnie sposób postępowania jest najbardziej właściwym sposobem w adaptowaniu naszych pierzastych przyjaciół do warunków domowych. W przypadku konur jest to konieczny sposób postępowania, aby ta piękna, miła i bardzo inteligentna papuga mogła być spełniającym wszystkie nasze oczekiwania zwierzęciem domowym. Samotna papuga, której opiekun pracuje, a więc poza domem przebywa przynajmniej 9 godzin, jeżeli ona przez cały okres swojej dziennej aktywności, a w przypadku zimy w naszym klimacie, kiedy ciemności zapadają już o godzinie 15 z minutami, to praktycznie przez cały dzień swojej dziennej aktywności ta papuga przebywa w samotności. To dla niej ogromna trauma. Wtedy najprawdopodobniej stanie się papugą hałaśliwą, papugą krzyczącą. A to spowoduje, że sąsiedzi przestaną nam się kłaniać i to może wywoływać różnego rodzaju perturbacje, które będą miały skutki bardzo dalekosiężne dla papugi, dla jej opiekuna. Dlatego osoby, które tego czasu nie mają, nie powinny trzymać pojedynczych papug.
Postępowanie właśnie z konurami jest modelowym przykładem odpowiedniego postępowania ze wszystkimi gatunkami papug.
Jednak konury nie wybaczają błędów. Jeśli źle wychowamy papużkę falistą czy nimfę, zawsze możemy to naprawić, stosując odpowiednie techniki. W przypadku źle wychowanej konury, która staje się rozkrzyczana, a często agresywna, problem zwykle narasta i bardzo często pod presją otoczenia zmuszeni jesteśmy rozstać się z papugą.